Hej moi drodzy, przy okazji wizyty w pracowni Dali, gdzie byłam na warsztatach Michała Suffczyńskiego, zajrzałam też do zaprzyjaźnionej pracowni przez ścianę, która nazywa się Pracownia Wiki, a jej szefową jest Basia Kowalska. Słuchaj, powiedz, czym zajmuje się Twoja pracownia? Skoro są dwie pracownie przez ścianę, to dlaczego ze sobą nie konkurujecie, tylko współpracujecie?
Jesteśmy taką odnogą pracowni z Dali, można powiedzieć takim dzieckiem, bo najpierw była właśnie pracownia Dali, później się rozłączyła, ponieważ jakby jedna osoba nie była w stanie prowadzić tak ogromnej ilości rzeczy, więc zostałam właśnie z działem dzieci, ponieważ pracowałam właśnie z tymi najmłodszymi, no i tak to zostało. Mam teraz już swoją pracownię, tylko że ja zajmuję się dziećmi od 4 do 10 roku życia.
Czyli takie młodsze dzieci. Jak Ci się pracuje z młodszymi dziećmi?
Cudownie, cudownie.
Lepiej niż ze starszymi?
Tak, one mają mnóstwo energii, którą przekazują i praktycznie po tych 2 godzinach, jak jestem z nimi, to mam więcej siły niż <laughs> rano, jak wstaję z łóżka, tak.
Niż przed. A nie są bardziej wymagające te dzieci, szczególnie młodsze?
Są dużo, dużo trzeba im poświęcić uwagi. Praktycznie całe 2 godziny to mogą rozmawiać, opowiadać i mówić, także
Tak zwane żywe srebro. I ile takich dzieci może być w grupie, żeby nie weszły ci na głowę?
no maksymalnie 10. W ferie prowadziliśmy warsztaty poranne, było ich 12, więc <laughs> było co robić. I chcieli się jeszcze dopisywać, ale
A nie ma problemu z takim zróżnicowaniem wiekowym, bo przy dzieciach w tym wieku no 4 a 10 lat to jest takie dosyć rozdzielacie.
rozdzielamy te grupy, tak. Przedszkolne mają osobno swoje, szkolne dzieci mają osobno, także jest, ale te właśnie szkolne bardzo fajnie, nawet od zerówki do czwartej klasy fajnie ze sobą współpracują, bo każdy jest na innym etapie i każdy się od siebie uczy i obserwują siebie i motywują, także jest bardzo fajne.
Czyli jest współpraca taka międzypokoleniowa między tymi dzieciakami.
Dokładnie, dokładnie.
A powiedz proszę, jakiego typu zajęcia w ogóle prowadzisz w swojej pracowni?
Są to zajęcia plastyczne, ceramiczne i również mamy szydełko.
<laughs> Czyli takie dosyć duże zróżnicowanie. Rozumiem, że plenery to w tej grupie wiekowej nie wchodzą w rachubę, ale jakieś takie półkolonie w czasy.
Tak, prowadzimy właśnie warsztaty poranne, półkolonie, w ferie i w wakacje. Coraz bardziej cieszą się z zainteresowaniem. Dzieci lubią spędzać w ten sposób czas. Jeśli wyjdziemy na dwór, to bardzo szybko chcą wracać, żeby dokończyć coś, zrobić i jeszcze coś zdążyć namalować.
No, dzieci w tym wieku są bardzo kreatywne i dobrze jest pobudzić je do jakiegoś takiego szerszego rozwoju niż oglądanie telewizji czy siedzenie przy smartfonie.
Tak, tak. Tak, w szkole mają ograniczone swoje jakieś narzucone programy, a tutaj mogą tworzyć, pozwalam im tworzyć, mogą się właśnie wykazać to, co lubią, nie tylko ściśle to, co jest w szkole narzucony program, Jest tutaj dowolność działania.
A zauważyłaś przy dzieciach, które już chodzą dłuższy czas, jak one się zmieniają psychicznie, jak poprawia się ich motoryka przy takich zajęciach?
Tak, psychika to <laughs> jest różnie, bo to szkoła ma duże znaczenie, ale rzeczywiście motoryka i praca jak najbardziej. Rodzice właśnie mówią, że dzieci bardzo postępy widać u nich, właśnie rączka jest wypracowana, jeżeli zaczynają wcześniej, to nie mają problemu z pisaniem, później właśnie z jakimiś rysunkami kreatywnymi, wybijają się na tle grupy, dzieci zdobywają w konkursach nagrody, niektóre się chwalą, niektóre nie, ale docierają do mnie takie informacje, że jak najbardziej są gdzieś tam właśnie rozwinięte lepiej.
Czyli widać, że takie zajęcia po prostu dosyć mocno te dzieci najzwyczajniej rozwijają w tym wieku. To jest taki wiek, gdzie ten umysł dziecka jest najbardziej chłonny i ma możliwość najbardziej się rozwinąć przy takich manualnych zajęciach.
Tak, tak.
Myślisz, że brakuje ich w szkole?
Jak najbardziej, jak najbardziej. Tutaj jak najbardziej uważam, że powinno być więcej zajęć. Mówią, że przez 45 minut nie są w stanie nic namalować. Zanim wszystko się rozłoży, to trzeba się już składać. <laughs> No i
Czyli widać postęp po prostu z takimi dziećmi. I dobrze współpracują w grupach takie dzieciaczki?
dokładnie. Raczej pracują każdy nad swoim projektem, ale jeżeli tutaj staramy się tutaj utrzymywać dobrą atmosferę, żeby właśnie każdy, żeby było miło.
Ale rozwijają tak kompetencje społeczne współistnienia w grupie.
Tak, jeżeli mamy, tak, bycia ze sobą jak najbardziej.
Także możesz zaprosić, myślę, wszystkie dzieciaki w tym wieku
Serdecznie zapraszam do pracowni Wiki. Tak, jesteśmy tutaj właśnie na Czwartaków, Boże, na Czwartaków, na <laughs> Zygmunta Starego 13, na drugim piętrze.
w Gliwicach.
Jesteśmy w Gliwicach. Tak.
Także jeśli macie młodsze potomstwo albo wnuki, to spokojnie możecie je tutaj przyprowadzić do Basi. Ona się bardzo chętnie nimi zajmie.
Serdecznie zapraszam.
A widzimy się następnym razem.